Witajcie! Jak widzicie po tytule, dzisiaj opowiem Wam o zapachach, które mnie relaksują, bardzo relaksują, które akurat w tym czasie są dla mnie bardzo ważne i po które bardzo, bardzo często sięgam. Dopiero na następną sobotę będę mogła powiedzieć, że mam urlop. Do tego czasu czeka mnie dużo, dużo stresu, dużo, dużo napięć, więc sięgam po te zapachy, które na mnie działają cuda. Myślę, że każdy z Was takie zapachy w swoich kolekcjach posiada. Jeżeli nie, to trzeba koniecznie się w takie zaopatrzyć. Wiadomo, że na każdego działa co innego. Ja pokażę Wam kilka propozycji, które u mnie spisują się rewelacyjnie, bo i trochę mnie wyciszają, i trochę pobudzają, ale z całą pewnością relaksują. O, gotowi? Jeżeli Was zainteresowałam, a zostańcie koniecznie ze mną i zobaczcie, cóż takiego Wam pokażę. Pierwszy zapach, pierwsza propozycja jest to woda perfumowana, którą mam od naprawdę niedawna. I powiem Wam, że wdarła się ona przebojem. Wielkim przebojem. Nie spodziewałam się tego, bo zaczęło się od próbeczki, od pierwszych testów i właściwie po tym pierwszym razie stwierdziłam, że mam ochotę na kolejne testy na skórze. No i tym oto sposobem pojawiło się to. Joop Le Bain. Kąpiel. Tak mi się wydaje. W każdym razie o tym zapachu mówiłam Wam bodajże w ostatnim filmiku. Wtedy jeszcze nie miałam tego flakonika, ale zobaczcie, co tutaj się stało. Widzicie to? Tak. Używam namiętnie, bardzo mi się one podobają i mają coś takiego w sobie, co mnie jednocześnie pobudza i relaksuje. Cudowna mieszanka, powiem Wam. Nawet teraz, kiedy je wącham, uśmiech sam pojawia się na twarzy, ponieważ jest to zapach bardzo optymistyczny, bardzo taki pozytywny, radosny, taki inny. No inny, ponieważ powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Niedawno Wam o tym mówiłam. Ci z Was, którzy ominęli tamten odcinek, cofnijcie się do piątku, ponieważ tam troszeczkę o nich opowiadam. Przypuszczam, że będę opowiadała dużo, dużo więcej w kolejnych odcineczkach, bo coś mi się wydaje, że to jest bardzo dobry początek. Jest to zapach, który jest postrzegany różnorako. O co chodzi? O to chodzi, że wiecie, na fragrantice mamy wypisane akordy i ja Jakby widzę ten zapach inaczej niż na przykład Violeta. Dla mnie jest to kompozycja bardzo taka jadalna, waniliowo-cytrusowo, ambrowa, cudna w swoim przekazie. Ma na mnie dosyć, bym powiedziała, umiarkowane parametry, jeżeli chodzi o projekcję. Nie uważam, żeby ona była jakaś super duża, natomiast jeżeli chodzi o trwałość, siedzą świetnie, się trzymają, słuchajcie, całą noc, ponieważ nałożyłam je sobie do spania. Tak, nałożyłam je sobie do spania, bo ja tak lubię czasami poeksperymentować, sprawdzić, co daje mi takie ukojenie, co mnie tak utuli, co mnie zrelaksuje i tej kompozycji udało się to bardzo, bardzo dobrze. Nutki zapachowe, bo mówię, być może nie wszyscy z Was wiedzą. Mamy tutaj bergamotkę, cytrynę, kwiat pomarańczy, aldehydy, drzewo sandałowe, jaśmin, konwalię, różę, cedr, fasolę tonkę, paczulę, piżmo, wanilię i bursztyn. Na innych wybrzmiewa on bardzo świeżo, praniowo, na mnie bardzo, bardzo słodko. Jestem ogromnie ciekawa, czy są wśród Was osoby, które podobnie odbierają ten zapach. Zróbmy, słuchajcie, taką małą zabawę, jeżeli oczywiście go znacie. Dla kogo on jest delikatny, bym powiedziała taki e, czysty, kąpielowy, a dla kogo jest on słodki, deserowy, smakowity. Także Le Bain z całą pewnością należy do tych zapachów, który poprawia mi nastrój bardzo, bardzo mocno, który mnie mocno również relaksuje. Kolejnym takim zapachem, który uwielbiam zakładać do snu, jest Dossier Gourmand White Flowers. Dawno po nie nie sięgałam, ponieważ robiłam ostatnio segregację wśród moich zapachów, poukładałam je sobie i te gdzieś, nie wiem dlaczego, wepchnęłam głęboko do szuflady, ale ja o nich pamiętam, ponieważ raz, rajcuje mnie ten magnetyczny yy, zatyczek. <laughs> Dwa, sam zapach, który odbieram jako wysoce, wysoce, wysoce komfortowy w noszeniu. Idealnie relaksujący, idealnie usypiający. Tak po prostu słuchajcie, nie ma nic lepszego na piżamkę. Kiedyś myślałam, że jest to Roberto Cavalli Florence Amber. Bardzo lubię ten zapach, dalej go mam, ale tu, tutaj też możecie zobaczyć, że jest całkiem niezłe zużycie tutaj. Słuchajcie, mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o te klimaty i o mnie.
Przeczytam Wam, albo i nie przeczytam, przeczytam, bo sobie przygotowałam nutki zapachowe. Zielona herbata, bergamotka, czerwona jagoda, orchidea, białe kwiaty, róża, paczula, karmel, piżmo i wanilia. I dla mnie jest to zapach, który odbieram, tak jak Wam powiedziałam, bardzo komfortowo. Jest tutaj zielona herbata, ale nie taka zielona herbata podana na sposób bardzo taki suchy, wiecie, zielony. Nie. Tutaj wchodzą też do głosu, dochodzą do głosu kwiaty, orchidea i róża. Tak. I one tą zieloną herbatkę cudownie ożywiają, ale w taki nieprzeszkadzający sposób. Ja uwielbiam ten zapach. Uwielbiam go. Zimą nosiło mi się go cudownie, teraz też, więc myślę, że i on pojawi się u mnie częściej, na przykład w ulubieńcach miesiąca, bo jest tego wart. Bardzo komfortowy, bardzo przyjemny w noszeniu. Zapach, który również jest odbierany przez różne osoby inaczej, także pamiętajcie o tym, ponieważ macie tutaj akordy paczulowe, kremowe, boże, karmelowe i słodkie. Słodycz jest, ale taka piękna, cudowna, wyważona. Jeżeli go jeszcze nie znacie, musicie koniecznie poznać, bo flakony marki Dossier, akurat przynajmniej ten, kupiłam w naprawdę bardzo, bardzo dobrej cenie. Żal nie sprawdzić. Dla kogo z Was jeszcze działa tak komfortowo? I teraz, teraz coś, co może Was zaskoczyć. Mnie trochę zaskoczyło, bo ja myślałam, że będę po nie sięgała dużo, dużo... <laughs> Już widać. Aga, ty i te twoje niespodzianki. Myślałam, że będę po niego sięgać dużo, dużo częściej i chętniej jesienią i, i zimą, ale Dar Al Hae, zobaczcie. To nie był pełny flakon, ponieważ go dostałam, ale nie mogę się od nich uwolnić. Są bardzo komfortowe. Bardzo komfortowe, bardzo takie y, rozładowujące napięcie, jeżeli chodzi o mnie, o moją osobę. Słodkie, ale nie przesłodzone, cytrusowe. Słuchajcie, nakładam je prawie, pra, praktycznie e, zawsze. Obojętnie, czy wychodzę na zakupy, czy kładę się spać, czy spotykam się ze znajomymi. One cały czas mi towarzyszą, oczywiście na zmianę z innymi, ale y, łapię się na tym, że bardzo często po nie sięgam i dają mi właśnie takie cudowne ukojenie. Cudowne. Bardzo relaksująco na mnie działają, także za to je uwielbiam. Myślałam, że będą mnie męczyć, ale nie męczą, więc coś tu musi być na rzecz. Jednak ja i słodziaki to coś, co się lubi e, chyba najmocniej. Ale nie mam tylko i wyłącznie słodkich zapachów. Tak? Nie mam, nie mam. Chcę, <laughs> chociaż ktoś zaraz powie, ale jednak są.
Chcę Wam pokazać jeszcze dwa, które tutaj u siebie posiadam. Jeden z nich to jest Angel Eau Croisière. Zapach niestety wycofany z dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy tutaj przepiękny nektar figowy i już sobie zerkam, co jeszcze. Pralinę, paczulę, wanilię i magnolię. No i jak nie ma słodyczy? No nie, no tutaj jest zdecydowanie jej mniej niż na przykład w klasycznym Angelu. Zdecydowanie mniej. Dla mnie jest to zapach bardzo taki figowy. I zauważyłam, że figa latem u mnie musi być, ponieważ cudownie mi się ją nosi. Nie każdy figę w zapachach lubi i nie na każdym się ona układa ciekawie. Ze mną współgra, słuchajcie, idealnie. Idealnie tak samo jak ta woda toaletowa. Mimo tego, że to jest woda toaletowa, ja nie mogę psioczyć na jej parametry, jeżeli chodzi o mnie i właściwie moje włosy. Yy, niedawno sobie nałożyłam je właśnie, wiecie, tak jak ja lubię, tutaj z tyłu. Tak, to jest ta dobra miejscóweczka. Yy, I cały czas ja je czułam. Czułam je yy, przepięknie gdzieś tam, wiecie, prze, brzydkie słowo, przebąkiwały. Gdzieś tam się odzywały właśnie na tych moich włosach i dawały takie niesamowite poczucie komfortu. Mi się figa bardzo kojarzy z wakacjami, z morzem, z urlopem. I być może właśnie dzięki takim myślom, takim skojarzeniom dawało mi taki niesamowity relaks. One chyba z tych wszystkich działały najbardziej tak rozluźniająco. Także jeżeli jesteście spięci, a macie podobne skojarzenia, spróbujcie, sprawdźcie, może i na Was podziała jak taka dobra, przyjemna aromatoterapia. Bo nie ukrywajmy, że perfumy też do tego służą, przynajmniej ja je stosuję w tym celu, żeby mieć lepszy humor, żeby się rozluźnić, żeby było mi po prostu lepiej i przyjemniej. No po to one są między innymi, prawda? I kolejna figa, którą tutaj mam, jest figa w odlewce od Violetki. Mówiłam, że odlewki u mnie schodzą tak sobie, zobaczcie. Chyba największe zużycie jest to Berdoues Figue Blanche. Woda kolońska w naprawdę atrakcyjnej cenie, przynajmniej wtedy, kiedy Violetta je kupowała. I ja tą figę uwielbiam. Ona jest, słuchajcie, prosta, nie jest jakaś super skomplikowana, na pewno nie jest tak skomplikowana jak tu. Tutaj jest ona bardziej wytrawna, wbrew pozorom, niż tutaj. Ta mi się wydaje słodsza i ma w sobie, już Wam Czytam. Czarną figę, truskawkę, wodę mor... A nie, to nie to. To była Womanity pour Elles, którą też Wam polecam. Jeżeli y, zwykła Womanity jest dla Was zbyt mocna, zbyt intensywna, y, ta wersja na pewno Wam się spodoba, ponieważ ta truskawka jest zmiękczona. A właśnie, truskawka, woda morska i kawior. No i gdzie ja mam te moje Berdoues? No nie spisałam sobie, taka jestem <laughs> zakręcona. W każdym razie, oczywiście będziecie mieli w opisie nuty zapachowe, ale powiem Wam, że to jest taka figa właśnie lekko słodkawa, ale jednocześnie świeża. Wydaje mi się, ojej, figa. Wydaje mi się, że to są też nutki cytrynowe albo bergamotki, bo wprowadza taki element orzeźwienia i nie ma tutaj, jak czasami się może Wam wydawać, bo tak często jest, że figa jest łączona właśnie albo z nutami morskimi, albo jakimiś słonymi, albo jakimiś kawiorowatymi, kawiorowymi, <laughs> tak jak to ma miejsce w Womanity. Tak, tutaj tego nie ma. Nie ma tego wydźwięku tej rybności, nie wiem, nowe słowo, neologizm, a co? Bo wprowadzamy trochę. Nie ma tam tego i to jest taka czyściuteńka figa, nawet połączona z liśćmi, z łodyżkami. Bardzo przyjemny zapach. Jeżeli macie ochotę na figę, naprawdę z całego serca Wam polecam. To jest, pamiętajcie, woda kolońska, ona nie ma jakichś piorunujących parametrów, ale jeżeli jest ciepło, upalnie, duszno, ona pięknie Was odświeży. Czasami jest tak, bo też rozmawiałam z Violettą na ten temat, że chcemy założyć zapach na jakąś konkretną okazję, na jakiś konkretny czas. Na przykład, nie wiem, na dwie godziny, bo gdzieś wychodzimy. Ale później, kiedy wracamy, mamy ochotę na coś innego. I to jest właśnie jeden z tych zapachów, który Was przyjemnie odświeży, który Was zrelaksuje, który będzie z Wami, ale jego trwałość i projekcja są dosyć dyskretne. To znaczy, że kiedy wrócicie na przykład, nie wiem, z miasta, tak, ze spaceru, możecie nałożyć coś innego. I tak to, moi drodzy, mniej więcej będzie wyglądało. Tak to wygląda u mnie. Ja kiedy sobie pomyślałam o tych zapachach komfortowych, takich wyciszających, relaksujących, uspokajających, od razu pomyślałam o nich. Zresztą one właśnie w ciągu tych ostatnich kilku tygodni były przeze mnie y, najczęściej wyciągane. No ten wiadomo, z uwagi na to, że jest stosunkowo nowy, Ma teraz troszeczkę większe wzięcie. Nosiłam je wczoraj cały, cały dzień, ale na przykład dzisiaj już założyłam Figue Blanche. Nie dlatego, że mi się nie spodobały, ale tak lubię sobie troszeczkę zmienić. Jakie są Wasze ulubione zapachy, które Was relaksują, odprężają, które sprawiają, że czujecie się dobrze? Napiszcie koniecznie w komentarzach, może coś ciekawego mi podpowiecie, może innym podpowiecie, bo mam wrażenie, że te nasze komentarze to jest taka skarbnica wiedzy dla innych. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę udanego weekendu, właściwie niedzieli, pełnej relaksu, oddechu. Życzę Wam, żeby nadchodzący tydzień również był przyjemny. Życzę go, <laughs> życzę tego sobie bardzo mocno ja sama, bo no, będzie intensywnie, będzie jeszcze mocniej, ale w sobotę przyjdzie już wyczekiwany przeze mnie tak długo relaks. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa kochani, cześć.